Otóż nie sądzę, żeby gdyby rzeczywiście ewentualne nowe władze zdecydowały się na politykę nieakceptowaną przez władze Unii Europejskiej i zagroziły wyjściem, to Unia Europejska może powiedzieć: sprawdzam. I być może dobrze byłoby, gdyby jakiś mniejszy kraj wyszedł ze strefy euro, bo to byłby bardzo dyscyplinujący ruch dla pozostałych. Jeżeli w ogóle istnieje zagrożenie dla strefy euro, to nie ze strony Grecji, a ze strony Francji czy Włoch, gdyby układ społeczno-polityczny w dalszym ciągu blokował tam reformy bardzo ważne dla tych obu krajów. A ponieważ to są duże kraje, to to, co tam się dzieje, ma duże znaczenie dla reszty strefy euro.
No, tylko czy z tymi reformami nie jest tak, że one są już takim strachem, bo no, powiedzmy, Polska, według zgodnej opinii tych najbardziej liberalnych komentatorów, w tym pana profesora, nie przeprowadziła w ostatnich latach żadnych fundamentalnych reform, a jeżeli to na gorsze, bo w Polsce rozwiązano OFE. I proszę bardzo, jaki wzrost? 3,3%.
Najpierw powiemy krótko o Grecji. W Grecji są potrzebne reformy, które są bolesne dla niektórych polityków. To znaczy tacy, którzy lubią rządzić za pośrednictwem układów korupcyjnych albo rządzić przez własność państwową. Tego akurat tam najmniej zrobiono i utrzymuje się ciągle zbyt duża biurokracja, duża władza polityków poprzez między innymi własność państwową. Co do Polski to można powiedzieć krótko. Upływa sporo czasu między daną polityką gospodarczą, dobrą czy złą, a jej efektami. Na przykład w Niemczech. Na co wskazują Niemcy? Dlaczego Niemcy są w dobrej sytuacji? Bo 8-10 lat temu rząd Schrödera zrobi głębokie reformy rynku pracy oraz zrobi pewną racjonalizację wydatków socjalnych i po 8-10 latach rząd Angeli Merkel, który niewiele reformuje, odcina kupony od tych reform. Więc pamiętajmy, że nie wszystko to, co jest dobre lub złe za czasów określonego rządu, jest zawinione lub spowodowane przez tenże rząd.